Siemanko widzowie. Dziś otwieramy coś mega, mega fajnego. Jest to Houndstone E X Box. Jest to nowiutki, nowiutki Xboxik, który miał premierę chyba drugiego albo pierwszego października. I no ja go mam, ja wam więc robię cięcie. Dobra, mam to już odpakowane. Więc tak jeszcze to odpakuję. Poczekajcie. Dobra, jest to już odpakowane. I tak, najpierw może... Najpierw może karta Jumbo. Tak ona wygląda. Houndstone E X Box. Sobie na razie wezmę, zaraz wam pokażę, co tu jest. Yy. Teraz się muszę dobrać tylko do kart. Dobra, już mam. Pierwszą kartą promo to jest taki Greavard. No, zwykła choluba. Ale mimo to fajny. Kodzik z tego zestawu dla was. I bardzo ładny Houndstone E X. Sorry, że znowu wam robię cięcie, ale to już na pewno ostatni raz. Idę tylko po koszulki. Dobra, już jestem. Mamy koszulki przygotowane. Więc może od razu sobie włożymy. Swoją drogą, piękna jest ta karta promo, moim zdaniem. No, mega mi się podoba. Jumbo, karta Jumbo też jest ładna. Mm. Trochę jest pokrzywiona tu, ale mi to nie przeszkadza. Jak na razie mi wszystko na razie odpowiada. Dobra, więc otwieramy. Najpierw wam pokażę może, jakie tutaj mamy boosterki. Tak, Paradox Rift, Twilight Masquerade, Stellar Crown i Stellar Crown. Może najpierw sobie otwórzmy z tego Paradox Rift, bo Paradox Rift pewnie nic nie będzie. Ja mm, nie lubię otwierać Paradox Rift. Chociaż otwierałem z tego Trainer Boxa, ale tam zawsze nic nie wypada. Więc tak. Tentacool, Trubbish, Crustle, Onix, Counter Catcher, Masquerain, Ancient Booster Energy Capsule, Zebstrika, Dante Mouse i Xatu. No tak jak mówiłem, nic nie będzie, ale w sumie to dobrze, bo z tych paradoksów <laughs> no i dobre rzeczy nie wypadają. Dobra, Twilight Masquerade. Może ten nam da szczęście.
Dobra. Kodzik dla Was. Ja, tutaj karty się nie przykładam. Ja zawsze zapominam. Chimecho, Chimchar, Whirlipede, Grautanu, Chiu, yy, Lucky Helmet, Mightia, Bell Lilbot, Aggron i Alakazam. No to nie jest tropek, ale ładny bardzo Alakazam. Yy, nawet go sobie zakoszulkuję, bo bardzo ładna karta. Chociaż że holo i nic za bardzo warte nie jest, to i tak mi się mega podoba. No to jest moim zdaniem jak drop. Chociaż to nie drop, to moim zdaniem jest to trochę jak dropik ten ładny. Ładny Alakazam. No to co? Dwa boostery ze Stellar Crown? Może dwa dropy. Bardzo bym chciał, ale no nie obiecuję, że tak będzie, nie? Bardzo bym chciał. Bo z tego Stellar Crown ja dużo boosterów nie otwierałem, więc też dużo nie mam. Ale się zakleiło. Już to Stellar Crown to ostro pakują. Naprawdę. Znaczy to dobrze, nie? Mm, się nic nie zniszczy na pewno. Rhyhorn, Ponyta, Grabin, Varum, Salazzle, Frogadier. Piękny, piękny. Kocham Greninja, no i lubię też bardzo Frogadiera. Rhyperior. I mamy Joltika! Jaki piękny! O kurczaki. I Graidli jakiś. Jaki piękna ilustracja, jaki piękny, patrzcie, ja już do, do koszulki. Jaki piękny Joltik. O ja cię. O ja cię kręcę. Dobra. Dobra. Y, ten Joltik nadrabia wszystko, nie? Nadrabia wszystko. Chociaż jeszcze jeden tropek ze Stellar Crown bym też dobrze przyjął. Chociaż to już mi mega odpowiada. No patrzcie, jaki ten Joltik jest piękny. Chyba moja na razie ulubiona karta z kolekcji. Patrzcie, jaki piękny. No, mega mi się podoba. I teraz otwieramy jeszcze jeden boosterek ze Stellar Crown. A i też on też jest taki mocno zaklejony. Okej. Kodzik. Yy, czekałem tak jakby to może ostrość przesłapała, ale już nie ważne. Hoothoot, Grabin, Greavard. Takiego podobnego mamy. Joltik. Tak, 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 tu mamy pięknego Joltika. Czekajcie. Tu. Tam.
Dobra. Joltik, znowu ten Frogadier, Pangoro, Celebi, Noctowl, Charcadet i Grimmsnarl. Nie znam tego Pokemona. Okej, no. Kolejny, y, ostatni boosterek pusty. No to nic, bo Joltik, jacie, jaki piękny on jest. Zaraz wam go jeszcze pokażę. Piękny jest. Czyli tak, podsumowując. Mm. Promo karty. Greavard. Ładny. Yy, moja pierwsza karta Jumbo. Czekajcie, już wam pokażę kolejnego. Houndstone E X. Alakazam. No to nie jest drop, ale no ja go liczę jako drop, bo jest piękny. I chyba najlepsze, co trafiłem. Joltik. No piękny on jest. Piękny. Ja wam zrobię nawet przybliżenie jeszcze. Sorry, że w ogóle światła troszkę nie ma, ale no. Piękny jest ten Joltik, piękny. No to co? Widzimy się w następnym odcinku. Piona!